Choćby dlatego, że do niedzieli trwa tu we Lwowie żałoba po ofiarach ukraińskiej rewolucji. Natomiast w mieście od kilku dni jest bardzo spokojnie, choć nie ma tu na ulicach ani jednego wojaka, ani jednego milicjanta. Jak mówią sami lwowianie, od środy Lwów jest dosłownie wolnym miastem, bo po tej nocy gniewu z wtorku na środę, kiedy mieszkańcy wzięli szturmem budynki wartowe, część została podpalona, zniszczona, milicjanci po prostu zniknęli z miasta. I nad bezpieczeństwem Lwowa czuwają sami mieszkańcy. To są ochotnicy, którzy nazywają się samoobroną i ja spotkałam kilku takich właśnie ochotników, którzy pilnowali wejścia do głównej siedziby milicji, zresztą bardzo poważnie zdewastowanej.
To jest samoobrona. To jest także samoobrona.
Znak stop panowie mieli.
Ja nie jestem w milicji, nie jestem, ja jestem prywatnym, to jest chłopak gmina pochodzi.
Nie ustąpili.
Ludzie sami samoorganizowali, może tak.
Nie potrzebujemy milicji, wszystko może być dobrze. Może się zobaczyć. Nie ma jakichś marynarstw, nie ma wszystko pracuje, sklepy, banki, jakieś tam biura, wszystko pracuje bez milicji. Po co nam tak ile milicji? Mam na imię Oksana, mam jest 21, mam 22 lata. Właśnie moja grupa, moich przyjaciół, moich kolegów, byliśmy przyszli, to przyszedłem na ten Majdan.
Raz i nie jedną noc jeździłem swoim samochodem, wielu kolegów rowerowych i na samochodach, i bez samochodów, nawet na rowerach, patrol rowerowy, to no, na pewno, że było spokojniej.
Jesteśmy tutaj przy prospekcie Szewczenki, to jest jedna z najważniejszych ulic we Lwowie. Jesteśmy przed prokuraturą, w której unosi się jeszcze bardzo wyczuwalny zapach spalonej.
Tak, była spalone papiery, byli spalone papiery, jakieś konserwatory i inne śmieci ludzie mają swoje.